No to jeszcze raz, pora przypierdolić bar. <laughs> O kurwa mać. Można powiedzieć, że jakoś się dostałem, co nie?
The hell?
O kurde, to był dzień, który Vito został aresztowany.
Fuck!
Barbaro, where the hell are you?
I'm home. Listen, Vito just got pinched. That's why I...
Already? Shit. All right, shut your mouth and listen. You remember that thing that Vito did with the gas stamps, right? We just heard that somebody decided to squeal.
Somebody else. Somebody who knows about a lot more than just the OPA robbery. DA says he's gonna take down everybody. The DA's gunning for you. He's gonna take down your whole operation.
Grease Monkey said the DA's got somebody else. Somebody who's gonna take out the whole operation.
Fucking Mazzio. I knew it.
Who the hell's that?
Richie Mazzio. They picked him up last month. Guy's a retard, but he could put us all away. Fuck! All right, listen. You're gonna find out where they're keeping him. I don't care how. When you do, you make sure he don't talk to nobody ever again. Got it?
Freezing my balls off out here.
I told you to dress warm, didn't I?
Hey, I'm wearing the same damn thing as you. It's just that I'm standing out here while the canaries in there are all nice and warm.
God bless the criminal
Bingo.
Uhuhuhu. Doskonale. Nie musisz, bo że dorwałem. O ty, fuck. O. Dobra, jo, dobra, już. Zaś cię zepchnę, to będzie naprawdę wspaniała śmierć.
Oh, that'll do it, I guess.
O, proszę.
So, what's happening with Vito?
We got him the best lawyer in town. He'll be out in no time.
You just made Lucas' hit list.
What's that supposed to mean?
It means they're gonna kill you.
That's how it happens, Joe. You must have pissed him off good. You probably got about 5 minutes before the guys show up.
Yeah, let him come. What the hell do I care?
Oh, what are you gonna do, tough guy? Kill him? And then what do you think's gonna happen tomorrow? Look, you got two choices. You can either skip town or you can stay and die.
And hey, Joe, what you did for me at the distillery, we're even now.
Jezus Maria, jak ja wyglądam?
Some balls coming back here. Hey!
Oh!
Look at this guy. Jeez, you ain't changed a bit. What the hell are you wearing?
What, you mean my disguise?
Yeah, it's about as subtle as a kick in the nuts.
All right, all right. So how's my place?
Like I told you on the phone, it's just like you left it. Here's the keys.
Nice. And how about that job we talked about?
Don't worry, I got more than enough work for both of us these days. You want a lift?
Nah, thanks. Think I'll grab my own.
Okej, nie mam pojęcia, kto to był, ale zapewne to był jeden z kumpli Joe. To naprawdę jest wielce ciekawe. Dobra, może przestać już tego, to ładu, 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 ja okej, wiem to, o co chodzi. Samouczek? To będą jakieś różne misje? Co to ma być, jakieś GTA? <laughs> Zerknij na mapę, by zobaczyć wszystkie dostępne misje. Każda literka oznacza innego zleceniodawcę. Wykonuj misję, a fabuła toczy się dalej. Okej. Nawet okej, no to wyświetlamy misję i mamy... To akurat ciekawe. Witaj w cywilizacji, stary. Kiedy byczyłeś się na południu, ja pilnowałem ci mieszkania i całej reszty. Zostawiłem ci wózek przed dworcem, będziesz mógł się przejechać po okolicy i zobaczyć, co się zmieniło. Tylko je kozacz. 5 lat to za mało, by niektórzy ludzie zapomnieli, co zrobiłeś. Jak skończysz podziwiać widoki, możesz od razu brać się za robotę. Na pewno znajdą się dla ciebie jacyś pracodawcy. Znajdź sobie samochód, rozejrzyj się po mieście. To była właśnie literka ta, zależy kto to by był. Jakiś Tommy, Timmy, Timothy. W sumie nie mam pojęcia. O właśnie, legenda tu pisze. A, tu, o, widzę tu jakieś różne misje. Bruski, Charlie, Eddie, Tony, Rocco, Giuseppe, Marty. Jeszcze czasowy punkt kontrolny, misja ukończona. Okej. A, to na czas. No zajebiście. O, jeszcze jakieś kmiotki, co?
Hey, tons of fun. Where you going?
Yeah, you forgot to pay the toll. That'll be $5.
Wrong guy, wrong day.
O, wyśmienicie. O ty, zapomniałem. Dobra, zobaczymy, jak ten Joe wali. Jak on dobrze wali, no dawaj. A może nawet trochę podobnie. Ty jeszcze dostajesz za to punkty?
That was $5.
Dostajesz za to punkty też? To akurat było ciekawe. No to jeszcze raz. Fajne finishery. Zabij kilku przeciwników z rzędu, by zyskać mnożnik punktów. Im więcej przeciwników zabierz 4, tym będzie większy mnożnik. Okej. To jest dopiero ciekawe. DLC. Jak jedziesz, kretynie? A to tutaj ma wsiąść. Super Fegatte. Tak? Staraj się uzyskać jak najlepszy wynik w każdej misji, bo zbierać przeciwników, niszczyć samochody i jechać z dużą prędkością i lepiej będzie ci szło, tym lepszy wynik trafi do rankingu. Najwyższa ranga to S, a niższa zaś D. Nie obchodzi mi kurwa jakieś rangi, jakieś kurde rankingi. Chodzi o to, żeby najważniejsze dla mnie jest fabuła, bo to naprawdę to mnie ciekawi. Ja nie mogę, co to ma być, jakiś multiplayer? Nie, no ja myślę, co, mam je teraz tak szybko zapierniczać? Nie, ja taki nie jestem. Po prostu dojedźmy do celu i tyle.
Later.
O, widzę tu taki mnożnik, znaczy znaczka, co, serio, co to w ogóle ma być? Jest zagrożona misja, zajebiście, i ranga S. Wiadomo, poziom trudności, no wiadomo, że ona normalny. I mogę powtarzać misję, serio? Ja pamiętaj, że w każdej chwili możesz skorzystać ze swoich mieszkań w mieście, w każdym z nich ma garaż, który może zaparkować swoje samochody, rozumiem. Mieszkania. To chyba jakby co, ma wiele?
Raczej to zorientować. Widzę, o, widzę, to znaczy mamy misję od Tony'ego oraz Martiego. O, akurat pamiętam Martiego. No, nie weszło tak jak miało być. No niestety pamiętam z jednej misji, niestety przepłacił to życie. A właśnie, przydałoby się właśnie odwiedzić, jak tam właśnie... Wydawało się, że coś się tam świeciło. A cóż, było minęło. Pora się tam skierować. Jak zwykle Joe nie zamyka. Ale widzę, że jakby jest w porządku. O, tutaj mogły... A, tu mogę jeszcze sobie spokojnie zapisać, tak? Okej, ciekawe. Czy coś jeszcze tutaj ciekawego będzie? O, na przykład mogę coś przekąsić. A, akurat butelka coli. Akurat nikomu nie zaszkodzi. I widzę, że jest jakby tutaj w porządku. Czy coś jeszcze tu ciekawego jest? A czy widzę, że jest tutaj bez... A to bez zmian. No, to tak też jakby jest takie spoko. No dobra. Ale teraz musimy wykonać jakąś... A czekaj, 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 muszę przebrać się, bo trochę tak nieciekawie wyglądam. Ja to jest skórzana kurtka, jakaś marynarka i płaszcz. A tylko tyle. Dobra, zastosuję tak tradycyjnie, tak jak na Joe przystało. Tylko kawał, to będzie jeszcze kawałek hawajskiej koszuli. <laughs> Ciekawe, skąd ja kojarzę takie nawiązanie do takiej hawajskiej koszuli. W sumie było minęło. Dobra, skierujmy się do T. Zobacz, co to za misja. Cześć Joe, musiałem poprosić o przysługę, żebyś mógł to wejść, więc nie spierdol sprawy. Mamy akcję z Derekiem, chodzi o trafne fury. Będzie z tego sporo forsy do podziału, ale trzeba zająć się konkurencją. Jakieś gnojki za krótkie, żeby z nami zadzierać, otworzyły magazyn w Millville. Jedź tam i podpal tę budę. Zamknij ich interes, a my zadbamy o ciebie. Sukinsyny będą nawet wiedziały, co ich trafiło. Okej. To mogę spokojnie wykonać. Gdzie to się znajduje? Akurat trochę niedaleko. Jezu, do... Naprawdę nie cierpię, że te misje muszą być naprawdę na czas. Ech. Żeby co, będzie trzeba szybko się śpieszyć, co nie? Znaczy lubię po prostu podróżować tak na spokojnie, ale... Chyba nic złego się nie przytrafi, co nie? No, po prostu dojedźmy do celu, tyle.
10 seconds later.
Ja cię kręcę jeszcze akurat. O ty w mordę! Au! No to jeszcze raz! Pora przypierdolić bar! <laughs> O kurwa mać! Można powiedzieć, że jakoś się dostałem, co nie? Można powiedzieć, że to jest furorę, ale kurde, niestety utknąłem. Chyba że uda mi się jakoś tu gdzieś na bezpiecznie tu przeskoczyć, co nie? O ty! No. Udało się. <laughs> Ja pierdolę. Oj. Okej, już nieważne.
Ale kurde, co tu się odpaliło, ja po prostu nie wierzę. Sobie taką fajną wyskoczyć, że o ja pierniczę. Szybko idziemy do środka. Dzień dobry. Pięknie. Trzeba szybko niszczyć te bryki. Dawaj, dawaj. O, jeszcze kolejni. Pięknie. Doskonale. Cholera. Dobrze. Ja pierniczę, co tu się odwaliło? W sumie szkoda gadać. Okej, ale niestety będę już wspierać, ale ten mój wózek, co się tam odwaliło? Ja pierdolę, o, jeszcze kolejni. Dawaj. Pięknie. Trzeba szybko znaleźć jakiś wózek. Trzeba szybko znaleźć wózek i tu spierdalać. Jak już... O! Dwa wózek. Znalazłem. To tu spierdalamy. I będzie po problemie. To daleko? Akurat niedaleko. Ja cię kręcę, co tu? Jedna jest pewna, jednak trzeba to szybko... Za wcześnie się wykręciłem. Ale cóż, jestem z tego niezmiernie zadowolony.
All units, code green, back to the station.
No jak zwykle jesteśmy poszukiwani, co nie? A to było... Właśnie, ile będę sobie... O, 1499 zarobiłem. No, jeśli chodzi o jedną robótkę.
Suspect is about 6 feet tall.
Demet, jeszcze akurat mnie jeszcze dorwali, ale szybko, trzeba szybko się tam skierować. I cyk. Pip, pip, przepraszam, przepraszam. O, cholera. O, szybciej. Udało się. I ranga S. O kurczę, co to było po prostu za misja? Już zrobione to zrobione. Dobra, przynajmniej wszystkie, przynajmniej spróbujmy załatwić.
Use extreme caution. Use of automatic weapons is authorized.
Fuck. Szybciej, szybciej, szybciej.
Officer down!
A, cholera, cholera, cholera.
Copy that.
A, cholera. Chciałem wszystkich oczyścić, żeby dlatego, że mogli mi zauważyć ze względu na tę budkę telefoniczną. No pięknie jeszcze. No akurat zespawałem się razem z tobą, co nie? Ech, po prostu wyśmienicie.
Police Department, Sergeant D'Amato speaking.
Po prostu kurwa wyśmienicie.
Hey, it's Joe Barbaro. Call off the dogs. I'll make it worth your while.
All right, you got it. Have somebody drop the cash off later.
No i zrobione. A, tylko tak troszkę straciłem, ale Boże święty, co tu się odwalało? Przepraszam.
Hey, watch it.
Jak to było? Czekaj, czekaj. Ma pomysł, ma pomysł. To będzie naprawdę ciekawe.
Hey, where you going, asswipe?
No, chodź tu. Chcę, żeby policja mnie choć zauważyła. Dobrze jest. O, już zauważyła, już zauważyła. O, ciekawe co powiesz na to.
Hey, what's going on here?
He,
Break it up.
Settle your problems somewhere else.
Hey, you're asking for enough. Hey,
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz, przywal mi. No, coś nie działa?
You too. Stop it right now.
Hey, you're asking for
I don't want any more feet.
No to jeszcze raz.
You understand?
sandwich, pal.
Hey, what's going on here?
No serio?
Break it up. Yo! Settle your problems somewhere else.
Ta, problem.
Scram, buddy.
Ja nie mogę, po prostu to nie wyszło.
Step out of the car.
Nie, spierdalam. <laughs> Dobra, teraz skierujmy się do Martiego. O, jeszcze tutaj u tego jest misja. A najpierw pora się tam skierować, a zatem tam jedziemy. Ale Jezus Maria, co tu się odwaliło? Myślałem, że go jednak zaresztuję, a to chuj.
A speeding vehicle.
Nic to nie dało. Nic to nie dało. To właśnie jest tutaj misja. Czy mogę tak zrobić? A. Muszę wysiąść, żeby przyjąć misję. Doskonale. Dobra, zobaczymy, jaka jest misja Martiego. Joe, mam kompletne przesrane. Przejechałem faceta, jakiś wariat rano wskoczył mi prosto pod koła. Wylazł nie wiem skąd, musiał być pijany albo coś. Skurwiel nie żyje. Glin nie uwierzył, że to by wypadek. Musisz mi pomóc, chyba nikt nie widział, że wsadziłem trupa do bagażnika. Musisz szybko coś z nim zrobić. Oj, Marty, no coś to odwalił. Ech. Akurat, bo trzeba jak to szybciej to wykonać, co nie? A, przepraszam, przepraszam. Ta, jestem ślepy. Ale skierujmy się po tą taksówkę. O, to ta taksówka. Ale szybko kierujmy się, czyli przypadkiem jest poszukiwana. O, no niestety jest poszukiwana. Tak, od Green zajebiście. A gdzie to mam się skierować? O, prosto do Bruskiego, ta. Ups. Mam otwarty bagażnik. Oj, miejmy nadzieję, że jakoś to się uda. A kurde, tak bez radyjka? No, zaraz lepiej, dobra. Żeby od razu było z tym głowie. Jak będzie jakaś akcja, to wtedy pokażę. Najpierw muszę zrobić cięcie, żeby nie przedłużyć takiego jazdy prosto do Bruskiego. A zatem jedziemy.
One debt to society later.
No już dojeżdżam do celu, a dopiero się zauważyłem, że na tablicy rejestracyjnej jest napisane Martis. To akurat jest to taki ciekawy smaczek. Ale cóż, dojeżdżamy do celu i trzeba jak najszybciej dojechać do tego celu. Na spokojnie. I gotowe. A wysiadamy. I pora, by wreszcie zniszczyć za pomocą tej prasy hydraulicznej, czy jak to się mówi. No przynajmniej jeszcze dostaję dodatkowa kasę, co jest naprawdę wyśmienite. Proszę, misja wykonana. Ciekawe, jaka to będzie ranga. No tym razem B. No trochę niestety nie poszło, tak miało być, bo trochę za szybko, ale cóż. Dobra, no to zrobiono, o kurde. Okej. O, mamy już sporo tego. Tych misji, kurde, teraz muszę, żeby tak poprowadzić. A zatem, o, znowu misję Martiego.
No dobra, co tym razem nam narobił ten cholerny skurczy, taki mały, mały skurczybyk. Ach, no dobra, pora się tam skierować.
Later.
I mamy kolejną misję, przepraszam. Zwykle odwraca uwagę, co nie? Zobaczcie, co tym razem. Joe, wpadłem po uszy w gówno, poszedłem rano do roboty, oto jak nie wejdzie we mnie hot rod. Nic mi się nie stało, ale nagle pojawili się kolesie i zaczęli krzyczeć, że mam dla niego zapłacić. Kazałem skurwielu uważać, jak jeżdżą, oni powyciągali gnaty. Uciekłem na stację metra w Kingston. Te dupki są coraz bliżej, Joe. Zna do mnie, nie chcę tu umierać. O Boże, co? Marty to jest naprawdę pechowy koleś. Trzeba jak szybciej skierować, ale dlaczego to musi być zawsze na czas? Ja tego po prostu nienawidzę. Proszę na tej z drogi, muszę szybko przyjechać. Zależy gdzie to... O! To tutaj. No dobra. Zaraz się tym zajmiemy. A tak, muszę się, bo przydałoby się jakby się uleczyć, ale niestety nic na to nie mogę sobie poradzić. A zatem kierujmy się, trzeba uratować naszego Martiego.
He's crazy!
To okej, co się tu wyprawia? O, widzę już pierwszych. Trzeba jak najszybciej go dorwać i... Uwaga!
He's right there!
Cyk. Kurde, trochę idzie, tak miał być. Pięknie. Znowu będą mi się, kurde, tym męczyć. Ech, chodzi mi o te, kurde, poszukiwanie, ten. Lista poszukiwawcza. Ja tego nie po prostu nie cierpię, że muszę tak po prostu robić. O! Jakiś inny pistolet? O, jest Magnum. Biorę, biorę, ale było jeszcze jakaś inna. O, jest. Co to jest jakby? Okej, to wygląda naprawdę dziwnie. Okej, gdzie ten Marty? Gdzie oni by się skierować i...
It's me, Joe.
<laughs> Boże, ja pierdolę, okej. Ale serio? No nie wierzę, Marty, ty naprawdę żyjesz, ale... Ja tego nie rozumiem. Powiedział, it's me, o kurde, atakują. Ale powiedział, it's me, Joe. <laughs> To było naprawdę zabawne.
Is you okay?
Tylko, o nie, użyjmy strzelby. Szybko strzelby. Pięknie. Doskonale. Jeszcze ktoś został? Okej, mamy cię. Nie. Dobra. Szybko, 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 szybko. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej. O, piernicze. No tego się spodziewałem. Ale cóż, przynajmniej będziesz musiał to wytrzymać, co nie? Uwagę na te schody. A czy u was była jakaś amunicja, coś ciekawego? Raczej tego nie widzę. Ale spokojnie, Marty. Doprowadzę cię do ładu. Obiecuję. Kurwa, kolejni. Naprawdę będą mnie męczyć obu...
Go, go!
Cyk. Cyk. Jeszcze jeden został. Pięknie. To mnie naprawdę męczyć. Ale spokojnie. Oj, Marty. Okej, mam cię, Marty. Spokojnie, spokojnie, Marty. Doprowadzę cię do ładu. O cholera, mamy wielki problem. Policja będzie się przyczepiał do mnie, co nie? Sorki, policjancie, ale będę musiał ciebie zneutralizować. Poszło. Kurde, akurat będziesz mi jeszcze przeszkadzać, ja chcę tylko eskortować Martiego prosto do samochodu. Spokojnie, Marty, wszystko będzie w porządku. Okej, a zawieź Marty do El Greco? Raczej, on myśli, co, ma umrzeć? Raczej nie umrze. Spokojnie, Marty, zaraz się doprowadzę do ładu. Spokojnie, wszystko będzie dobrze, zobaczysz. Po prostu tam jedziemy, jedźmy i tyle.
346 minutes later.
Już dojeżdżamy, kurde, zaraz policja mnie dorwie. Okej. O, już robota wykonana. Dobra, trzeba to kliknąć. Gotowe. Jaka ranga? <laughs> Yes! Wyśmienicie. Pora na kolejną misję, nie zgadnę. Znowu coś od Martiego? No, tym razem na to nie wskazuje, ale to warto teraz skierować się do B. O ile kojarzy, to jest ruski. No tak, poszukiwany samochód, eh? Dobra, to od razu kierujemy się do tego celu.
Much, much, much later.
No to i jesteśmy. Zobaczymy, co to za misja. Syn, który kupił Kingfishera, koncertowo spieprzył sprawę. Wykorzystał go do akcji, a potem uciekł, jak tylko zjawiły się gliny. Efekt jest taki, że wóz stoi na policyjnym parkingu, jak gliny zaczną węszyć, to sporo naszych znajomych bardzo się zdenerwuje. Znajdź ten wóz i spraw, żeby zniknął, albo obaj będziemy mieli przesrane. Okej. Gdzie to się znajduje? Akurat niedaleko. Kurde, znowu nie ten przycisk, <laughs> ale dobra. Szybko, pora się załatwić tą cholerną brykę. I jazda! Wjeżdżane, szybko, szybko załatwić trzeba.
Use extreme caution.
Pięknie.
Use of automatic weapons is authorized.
Cholera. Pancerny, o! Kurde. Cholera jasna, nie tego się przemyślałem. Trzeba szybko jakoś załatwić, ale niestety ci gliniarze naprawdę są upierdliwi. Tu jeszcze jeden gdzieś tam tą stronę. O! Poważnie chcę przeskoczyć? To było naprawdę dziwne z swojej strony. O kurwa, jeszcze mi przebił oponę. Cholera, niedobrze. Okej. Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem, a ja naprawdę bym tego nie chciał. Myślę, że z takim flakiem to jakoś dam radę, co nie?
Chyba myślę, że ta. Dobra. Tak, kurwa, poszło. O Jezus Maria. O, tu kurwa całkowicie guma odpadła? No nie dobrze. O Jezu, jeszcze do mnie strzelają. O. Zależy, czy jakoś mi się to wypali. Oj, to będzie... Kurwa, kiepsko jakoś się skręca nos. Ja pierdolę. Myślę, że jakoś dam radę, jakoś dam radę. Szybko, po prostu. O. Właśnie zauważyłem, że dwa radiowozy przede mną są. Dzień dobry. O, już zaczęli atakować. O, szybciej, szybciej. U ty! Jezus Maria. Jakoś nie mam ochoty na te cholerne driftowanie. Oj, jakoś nie wyszło. Szybko skręcę w tą stronę, jeszcze w tą. O! Ale ich zmyliłem. Ale ich kurde zmyliłem. Jestem po prostu zadowolony. Jestem wręcz zadowolony. O Jezus Maria. Powoli, ostrożnie. Powoli. Oj, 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 oj. O, okej, udało się. No to szybko, ostrożnie. Udało się. Do ranka C, no niestety nie poszło tak jak miało być, ale cóż, przynajmniej jestem zadowolony. Okej, kolejna misja, tym razem zostało tego... A, tego Tony'ego. Dobra, zajmiemy się tym. No od razu zobaczymy, co ciekawego tam przyszykuje. Ciąg dalszy nastąpi.